Żeby wystartować na paralotni z terenu nizinnego bez pomocy innych osób, potrzebny jest napęd. Napęd można założyć na plecy i wtedy jest paralotnia z napędem. Ale również napęd można przymocować do wózka i wtedy mamy motoparalotnię. Jeżeli wózek jest ciężki, wtedy mówimy o paraplanie. Tu akurat stoi paraplan, to jest właściciel tego paraplanu. Może podejdziemy, zobaczymy, jak on wygląda. Wózek jest trójkołowy, ze sterowanym przednim kółkiem. Za pomocą takiego popychacza możemy na ziemi sterować, jadąc na wózku. Wózek jest dwuosobowy. Z przodu siedzi pilot, z tyłu pasażer, a napęd zamocowany z tyłu. Silniki stosowane do paraplanów są podobne czy nawet identyczne jak silniki stosowane do motolotni czy samolotów ultralekkich. Wskaźniki do tego silnika w tym przypadku są zainstalowane tutaj z przodu. To jest tak zwany flydat. Jeżeli włączymy flydat, on pokazuje parametry pracy silnika, temperaturę silnika, obroty, temperaturę wody chłodzącej.
To jest najważniejszy przyrząd, czyli tak trochę przypomina drążek samolotowy, ale w tym wypadku jest to właśnie cięgło gazu, czyli na siebie do góry, od siebie na dół. Na siebie zwiększamy obroty, zmniejszamy obroty. Jeżeli chcemy zakręcać, no to sterujemy jak klasycznym skrzydłem, czyli prawa nóżka, lewa nóżka,
Te linki dochodzą do krawędzi spływu.
spływu, tak, i do stabilizatorów.
No, linki są bardzo cienkie, ale mimo że wózek waży z paliwem 200 kg, mogą wsiąść na ten wózek dwie osoby, to jeszcze lata i lata bezpiecznie.
Tak dobrze zbudowany facet jak ja <laughs> i
<laughs> I tak dobrze zbudowana kobieta jak ja <laughs> mogą razem polecieć.
Kasia,
No i tu jest ciekawe urządzenie, bo to jest
wskaźnik poziomu paliwa.
wskaźnik poziomu paliwa. Zbiornik paliwa jest częściowo przezroczysty.
Tak jest.
Widać, jaki jest poziom paliwa i żeby osoba, która pilotuje tym paraplanem, wiedziała, ile czasu jeszcze może lecieć, wystarczy, że zerknie w to lusterko,
No, trzeba czasami 3-4 razy bełtnąć tym <laughs> paliwem, tak mówiąc brzydko, żeby zobaczyć tą falę.
żeby zobaczyć, gdzie jest ten poziom.
Amerykanie, sprzedając ten sprzęt, gwarantują 2 godziny darmowego szkolenia i te 2 godziny wystarcza, żeby wystartować samodzielnie.
No to jest niezwykle mało w porównaniu z innymi sportami.
Także tak, czyli na samolotach trzeba wylatać powiedzmy około 9 godzin, żeby wystartować samodzielnie.
Tak.
To wystarczy 2 godziny i już człowiek powiedzmy, że jest w stanie wystartować i wylądować bezpiecznie.
Jeżeli chodzi o prędkości, to przy bezpiecznej pogodzie lata 30 mil na godzinę. No, jest to bardzo takie jakby latanie, no, dla starszych panów, <laughs> bo lata się właśnie <laughs> nisko i powoli. Ale nie zwalnia się na zakrętach.
Czyli tak jak dla starszych panów, no bo w paralotni z napędem trzeba jednak rozbiec się z tym ciężarem na plecach.
Tak. O tak, i już to podwozie trzeba mieć trochę lepsze.
Tak, a jeżeli ktoś nie chce, nie lubi, nie ma siły, może również startować, korzystając z tego wózka.
O, oczywiście, albo ma tam lekko zdrowie nadwątlone, to no to amortyzacja jest dosyć skuteczna, bo to są olejowo-gazowe amortyzatory. Oprócz tego ta belka to jest z włókna właśnie szklanego i
Ona amortyzuje częściowo.
te 360 kilo nawet właśnie przy jakimś takim twardym lądowaniu wytrzymuje.
Jedynie troszeczkę siły trzeba, żeby włączyć silnik, bo rozrusznik nie jest elektryczny, tylko ręczny. Ciągnie się za ten uchwyt, żeby włączyć silnik.
Tak jest. No, tu bywają różne wersje, wersja z elektrycznym właśnie starterem albo z ręcznym. No ja się zdecydowałem na taki. Na razie jeszcze daję radę.
Zespół napędowy jest osłonięty koszem. Chodzi o to, żeby śmigło nie było uszkadzane przez jakieś badyle, rośliny, które rosną na miejscu, z którego startujemy. Tutaj akurat mamy śmigło z kompozytu, śmigło nieprzestawialne, ale można również stosować śmigła przestawialne na ziemi, zmieniać kąt nastawienia śmigła. Śmigło ma krawędzie natarcia okute, nie było uszkadzane.
To jest, Asiu, mój wynalazek. Ta siateczka, ze względu właśnie, że czasami w tym roku jest dosyć sucho, ale jak jest wyższa trawa, to pozwala właśnie chronić śmigło, bo te końcówki takie obdrapane to są właśnie od wysokiej trawy.
O, jeszcze jeden element dołożyłem. Tą rurę czy ten pałąk właśnie w celu ochrony przed jakimiś przeszkodami liniowymi, które czasami przy terenowym lądowaniu albo przygodnym lądowaniu no, w znakomity sposób chronią pilota. Uwaga, od śmigła!
Jest. Zmienię nakrycie głowy na bardziej odpowiednie. O. Dziękuję bardzo.